Dobra i kochająca się rodzina to skarb. Silne fundamenty buduje przez wiele lat, a jej misją jest troska o przyszłość młodych pokoleń. Bywa jednak tak, że coś nagle się psuje i potrzebna jest naprawa relacji. Wtedy z pomocą przychodzą często nieznane, ale opiekuńcze, bezpieczne i tymczasowe rodziny zastępcze. Nie dzielą, a łączą zranione serca, które pragną rodzinnego ciepła. W rodzinach zastępczych swoje miejsce odnajdują dzieci, których rodzice zostawili trwale lub czasowo pozbawieni praw rodzicielskich, lub też gdy władza ta została im ograniczona. Rodzinna piecza zastępcza jest tymczasową formą pomocy dzieciom i rodzinom w kryzysie.
To są często rodziny wielopokoleniowe, bo rodziny mamy rozmaite, tak? Pełnią funkcje rodziny i zawodowe, i niezawodowe, i spokrewnione. Czyli tak naprawdę rodzina to jest i dzieci, i dziadkowie, i rodzice zastępczy, i mamo, i tato.
Takim centrum wsparcia dla każdej z tych rodzin jest jednostka Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. To właśnie tu, krok po kroku, tworzą się kolejne odpowiedzialne rodziny.
Te rodziny czują się zaopiekowane poprzez te powiatowe centra pomocy rodzinie, które wspierają te rodziny w każdym dniu, tak? Czy to organizując im opiekę taką, która płynie bezpośrednio do rodzin, czy poprzez wspólne właśnie przebywanie, wyjazdy, pomoc w wychowaniu dzieci, pomoc w edukacji, pomoc psychologa czy innych specjalistów. To są takie te działania, które są namacalne. Natomiast też samorządy mają dużą rolę, jeżeli chodzi o kształtowanie całej polityki społecznej, pozyskiwanie środków finansowych, żeby te rodziny mogły czuć, że są wspierane, ale też żeby mogły rozwijać się.
W powiecie kętrzyńskim rodzin zastępczych ogółem jest 70, a pod swoją opieką mają 111 wychowanków.
Ze swojej strony, jako samorząd, zapewniamy, że bardzo życzliwie patrzymy na te ich obowiązki, wspieramy Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, które ma w swoich zadaniach ustawowych promowanie rodzicielstwa zastępczego i PCPR to robi. My również jako jeden z nielicznych powiatów wypłacamy pewne świadczenia fakultatywne dla rodzin zastępczych, ponieważ wiemy, jak ważne jest to, aby dzieci, które chwilowo bądź trwale nie mogą kształcić się, wychowywać w rodzinach swoich biologicznych, wychowały się właśnie w rodzinach zastępczych. To jest zawsze lepiej, to często podkreślam, zawsze lepiej, jeśli to jest rodzina zastępcza, niż instytucjonalna pomoc, to znaczy domy dziecka.
Rodzinę zastępczą tworzą osoby o otwartym sercu, które pragną dzielić się miłością i dobrem z innymi.
To jest duża rzesza ludzi z sercem, z pasją. Ja tak jak dzisiaj powiedziałem, oni nie realizują tego jako swoje zajęcie zawodowe.
Wiele z tych rodzin znam, traktują swoje obowiązki jako rodziny zastępcze jako pewnego rodzaju misję.
Ich pomoc w trudnych chwilach jest nieoceniona.
Najpierw mieszkaliśmy w Czernikach, tam mieliśmy mało kolegów, potem się przeprowadziliśmy do Karolewa i tam poznaliśmy dużo kolegów. Często się z nimi bawimy bardzo. Najważniejsze jest to, że mamy co jeść i co do picia. Ciocia dla mnie jest bardzo fajna, ciągle się do niej przytulam. Ciocia jest bardzo miła, kupuje nam różne rzeczy, hulajnogi, rowery.
Często takie decyzje biorą się z potrzeby serca.
Myślę, że to tak każdy człowiek indywidualnie do tego podchodzi. No ja osobiście bardzo, sama pochodzę z wielodzietnej rodziny, mam czwórkę rodzeństwa. Tak pomyślałam sobie, że może jakieś dziecko jeszcze by, jakiemuś dziecku by jeszcze pomóc, okazać tak po prostu, żeby mogło się rozwijać, żeby miało ten fajny dom, mam nadzieję, fajny, przyjemny dom, bezpieczny. I zaczęło się od tego, że wzięliśmy do rodziny jednego chłopca i okazało się, że fajnie dajemy sobie z tym radę, że on odnalazł się w naszej rodzinie, że zagrało to wszystko. No i potem jeszcze za 2 lata wzięliśmy dwóch kolejnych chłopców. Czyli mam teraz w swojej rodzinie 3 chłopców i swoją córkę, czyli czwórkę dzieci.
Rodzina zastępcza jest dla dziecka szansą na prawidłowy rozwój oraz na dobry start w dorosłe życie. To właśnie dzięki niej młody człowiek może zaspokoić potrzebę przynależności, uznania i samorealizacji.
Mam bardzo uzdolnione dzieci. Wszystkie rozwijają swoje zainteresowania. Najstarszy chłopak skończył już 18 lat, uczy się w liceum, kierunek matematyczno-fizyczny. Mam nadzieję, że pójdzie na inżynierię do Gdańska, na Politechnikę. Jest bardzo zdolny. Poświęciłam może swój czas, bo one są zdolne, tylko poświęciłam swój czas, udostępniłam swój dom. No, okazałam trochę serca i to naprawdę zaowocowało. Nie ukrywam, że jestem z nich bardzo dumna.
A raz podjętej decyzji, choć szczególnie odpowiedzialnej, nie żałują.
To, jak dzieciaki przyjdą właśnie tak spontanicznie, się przytulą, powiedzą, że kochają, że im jest dobrze, że tak fajnie, że coś chcą i jak na przykład wyjdziemy, tak, i oni po takim spacerze się cieszą, jakby...
Jesteś najlepsza mamą na świecie.
<laughs> Dziękuję ci, kochanie.
No właśnie.
Najmocniej pozytywne relacje budują chwile spędzone razem, a takich najwięcej potrzebują dzieci. Dlatego PCPR chętnie organizuje wyjazdy integracyjne dla całych rodzin, a jednym z nich był wyjazd na wakacje do przystani.
Czasem jeździmy z ciocią gdzieś na przykład nad morze. Kiedyś pojechaliśmy chyba do Francji to było? Do Paryża. Widzieliśmy wieżę Eiffla.
Jedną z większych rodzin w powiecie kętrzyńskim tworzą państwo Pliszka. Jakiś czas temu podjęli się nie lada wyzwania, aby prowadzić rodzinny dom dziecka.
Dostaliśmy propozycję powiększenia naszej rodziny. No wiadomo, dzieci są, tak, i potrzebują pomocy. No i podjęliśmy tą decyzję, żeby po 15 latach bycia rodziną zastępczą zawodową przekształcić się w rodzinny dom dziecka.
Pod swoimi skrzydłami mają 9 wychowanków, ale ich rodzina liczy znacznie więcej.
I satysfakcja, którą później mamy, jak one dorastają, wykształcą się na swoje możliwości, zakładają rodziny, później odwiedzają nas na wszelkiego typu święta.
Tak, dokładnie.
To jest naprawdę bardzo miłe i mamy na przykładzie swoich dorosłych dzieci, które żeśmy już usamodzielnili.
A mamy 7 usamodzielnionych,
Tak, siedmioro, i które przyjeżdżają, odwiedzają nas z wnukami, już obecnie z wnukami. Są kolejne wnuki w drodze. To jest naprawdę coś, co tak cieszy ludzi, no bynajmniej nas to cieszy. My pochodzimy z wielodzietnych rodzin, mamy swego biologicznego syna tylko jednego. Chcieliśmy mieć zawsze gromadkę dzieci, ale nie możemy. Zajęliśmy się po prostu wychowywaniem dzieci. No myślę, że one są zadowolone, my jesteśmy zadowoleni, także jest po prostu to, co lubimy robić i to, co byśmy chcieli robić dalej.
które tak potrzebują. Spełniamy się po prostu.
Rodziny mogą również pełnić funkcję pogotowia rodzinnego. Wówczas działają na zasadzie szybkiego zapewnienia opieki dzieciom w nieoczekiwanych sytuacjach.
My jesteśmy tak pogotowiem rodzinnym i to taka jest praca Komisja Serca. Pomocy nie tylko dla dzieci, ale i dla rodziców, bo są czasami troszeczkę zagubieni, nieporadni. Myśmy kiedyś u znajomych, którzy byli pogotowiem, byli w odwiedzinach i było tam takie małe, fajne dziecko, dla których przez jakiś czas byliśmy rodziną zastępczą. Z rok czasu Kubuś wrócił do mamy, no i później żona zdecydowała, że chyba chce zostać tym pogotowiem. I tak już czwarty rok.
W podziękowaniu za dotychczasowe działania, zaangażowanie i włożony trud PCPR co roku postanawia uhonorować wszystkie rodziny zastępcze działające na terenie powiatu kętrzyńskiego. Okazją do tego jest Dzień Rodzicielstwa Zastępczego.
Będziemy wręczali nagrody za postawę typowo społeczną, postawę typowo rodzinną, postawę taką dotyczącą wielkiego i takiego ogromnego serca. Poza tym będziemy wręczali też 4 nagrody rodzinom, które zafundowały Weekend w bajkowym Disneylandzie. Będziemy również wręczali nagrodę Supertaty.
Cieszę się z tego, że PCPR również zajmuje się pozyskiwaniem nowych rodzin zastępczych, tworzeniem tych rodzin zastępczych, bo to jest ich zadanie. A rodzinom życzę, żeby z tej nie tracili swoich funkcji, żeby jeszcze bardziej angażowali się w opiekę nad dziećmi i żeby serce, które zostawiają u tych dzieciaków, kiedyś w przyszłości zaprocentowało.
Warto otworzyć się na ludzkie dobro w każdej postaci, a podejmując ważne decyzje, kierować się sercem, bo ono podpowiada najlepiej.